Cześć, witam was z tej strony Roxron, a to jest następny odcinek Don't Starve, w którym, w którym będziemy sobie grali w Don't Starve. Bardzo ciekawe połączenie. Więc tak, co my mieliśmy tutaj robić? Hmm. Coś z głodem na pewno, bo mamy lipę straszną. Jedzenia nie mamy. Znaczy, no mamy marchewki jeszcze to. Trzeba coś z nich zrobić pożytecznego. Nie, na razie dajmy tyle. Zobaczmy. Jak tam. Może sobie właśnie wgram mod. Widziałem, że jest taki mod, który pokazuje, ile nam przywraca dane jedzenie zdrowia i tak dalej. Zdrowia, głodu oraz tego zdrowia psychicznego. Więc może go sobie wgram, jak go znajdę i tak dalej. A w tym czasie właśnie nie wiem, co miałem robić, szczerze powiedziawszy. Też gra. Nie wiem, co ja miałem robić. Mm, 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 mm. Mm. Dobra, nie marnujmy czasu może. E, weźmy sobie jeszcze właściwie cztery te usmażmy. Cztery. Jeszcze jedną, dziękuję. Już prawie, że full. No i dobra, idziemy. Um, aha, miałem zrobić... A chyba już sobie przypomniałem, miałem zrobić to. Nie, nie, nie. To, to, to. A, miałem pościnać drewno. Czyżby tak? Yy, structures. Tak, miałem drewno ściąć. No tu kamień już powinien mieć. No tak, więc idziemy ściąć nasze drewno. Siekierę mamy. Z tego coś leci? Szyszka, się nie opłaca. Musimy uważać, żeby tutaj gdzieś drzewca nie było. Drzewca są złe. Są błe. Drzewca są łe i błe i w ogóle. Znacie tą filozofię, nie? Drzewca. Właśnie psy za niedługo powinny chyba przyjść. Nie pamiętam dokładnie kiedy, ale wiem, że mają przyjść. Kiedy? Mm, zbierzmy sobie to. Jak już tu jesteśmy. To teraz ile drewna potrzebujemy? Drewno. Chyba tam były trzy deski. Nie wiem, czy mogę sprawdzić. Tak. To teraz bardzo trudna matematyka. cztery razy cztery. Łomatko. szesnaście, aż to dużo strasznie. Dościnamy. A mamy drewna osiem. A tu jeszcze sobie leży, zapomniałem. Bierzemy sobie łopatę. Mamy włócznie, mamy, dobra. To wszystko jest jak należy. A i te pułapki mieliśmy sprawdzić, ja już sobie przypomniałem. To się nie opłaca. Jeszcze pułapki. A patyki właśnie można zbierać. Chyba nie mam patyków. Nie, mam. Ale patyki możemy zbierać, bo one nie wymagają tego nawozu. O, tutaj co mamy? Grzyb.
A wykopmy go. Znowu nawet zapomniałem, jaki grzyb przywracał ile głodu. Znaczy życia. Chyba czerwony. Bo czerwono od czerwonego, nie? Albo to zielony to... Nie, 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 nie. Czerwony chyba. Albo jeszcze niebieski był. Chyba niebieski. Już nie. No. A nie wiem. Dobra, gdzie były te nasze piękne pułapki? Tutaj są. Mamy raz. A nie, będę miał miejsce zaraz. Nie kop. A mogę to wykopać? A to chyba się nie opłaca. No, ty... No. Stawiaj to. No i możesz sobie wejść. Czekajcie, ja mogę go zagonić. Nie, to było bez sensu. Mm, tu będzie już problem. No, tu będzie największy problem. Nie królik. Bo królik jest dobry. O, się przy okazji rozłożyła pułapka. Ale my zrobimy takie, taką magię. Patrzcie. Zrobimy tak. Właściwie ten grzyb niech sobie tu leży. Będzie zwabiał królik. A mogę tego grzyba dać pod pułapkę? Ciekawy jestem. Nie. Nie, to. Idź stąd. Masz rośnie. Dobra, zaraz będzie wieczór. O, ale tutaj zarąbujemy. Matko, jaka prędkość. Rozwijamy prędkość. Jo. Dobra, idziemy sobie. Idziemy sobie je będziemy zaraz zabijać. W tym czasie. Dalej trzeba ściąć drewno, bo zaraz będzie noc. Nie ma tu żadnych drzewców wrednych. O nie. Jak się nie mylę, jak się najdzie na, na drzewo, które jest drzewcem, to pisze atak zamiast chop. Chop, chop. Kopmy. Tam się łopata rozrąbuje. Dobra, to drewno jeszcze idziemy, bo też musimy mieć na rozpalenie. Ja bym zapalił tutaj pochodnią, ale nie wiem, za mały las jest to drugie. Albo zetnijmy jeszcze to, tą siekierę może wykończymy. Nie. No to... Dobra, to zrobimy do... Dwa uderzenia, no jeszcze dwa. Dobrze, o, już nie mamy drewna, no to spadam do domu. A nasz domek był tam, dobra. Mamy nasz piękny domek, widzicie? To jest domek, ale wy sobie tego nie wyobrażacie. Dobra, jeszcze sobie to zbierzemy. Sobie zbierzemy. Patrzcie, jak pięknie. Mm, mm, mm. Grzyba mogę upiec, ale to się chyba nie uda. Zróbmy te, te, te dziadostwa. Właściwie najpierw podkładajmy. Mamy w ogóle miejsce jakieś? Nie. Nie, nie mamy miejsca. Co mogę wziąć? Sadzonki. Aha, nie da się już, no to trzeba je posadzić. Sadzonki sobie dajmy tu może. Będą tak blisko. Też tak w miarę. Jakoś ładnie.
Póki jest jeszcze jasno. Sobie też to wszystko rozsadzę. Już się robi niefajnie. Dobra, to spadamy. O nie, ciemno. O, od razu tak jeszcze jednak. Teraz te deski trzeba zrobić. O właśnie, to trzeba zostawić. Rzućmy. Jak to się wrzucało? O ma. Dobra, tak. Um, teraz sobie weźmiemy. Weźmy sobie, zbudujmy to, ale do tego potrzebujemy wrzucić jeszcze jeden drewno. Albo zjedzmy sobie borówki. W ogóle trzeba garnek zrobić. Hm. Trochę tego będzie. Najedz się dobrze, gościu. Weźmy sobie jeszcze dwa drewna. Albo jedno. E, zróbmy sobie te kloce. Kloce, czyli te kloce. Bierzemy sobie te kloce. Złoto już mamy, no i robimy sobie otóż tą magiczną, magiczną, piękną rzecz, którą zbudujemy gdzieś tu obok. Żeby mógł sobie podejść, o tak najlepiej i będę miał obydwa naraz. Ale w międzyczasie zasadźmy sobie te drzewka dalej, żeby ładnie i pięknie nam rosły. Zasadźmy tak, do tej strony. A ja bo nie, już zrobiłem, teraz nie wiem, czy zmieszczę je. Aj. To jak najbliżej. Będzie teraz bardzo trudne. O, patrzcie, jak fajnie trawa rośnie. O, moja trawka rośnie. Rośnie, trawka rośnie. Dobra, jakoś się zmieściło, tak trochę krzywo. O, ale tu będzie później tych krzaków, jak to wyrośnie. Dobra, mimo wszystko te trawy wyrosły. Czyli teraz trzymamy spację i zbieramy, ile wlezie. Idziemy zrobić tutaj z tych drzew. Trzeba je spalić. Trzeba będzie spalić, ale się trochę boję, że się to zapali. Wszystko się spali. Dlategoż otóż zetniemy to drzewo. Ja się cykam tutaj drzewca. O, i teraz już się nie powinno zapalić. Już takim magicznym sposobem. Tylko to się na pewno spali. No i chyba tylko to. A ten pieniek się nie będzie palił? Nie wiem. Wolę to załatwić po mę-, męsku i to wykopać. Jak prawdziwy mężczyzna Wilson. Mamy brodę. Broda, czym jestem ja. Tralala. I teraz tak. Musimy sobie chyba upiec królika, bo nie mam miejsca w ogóle. Skrzynkę trzeba zrobić. Tak dużo roboty, a tak mało czasu w odcinku. Dobra, zjedzmy sobie, nasilmy się. Więcej mięsa trzeba jeść. W ogóle to zdrowie psychiczne mamy w bardzo dobrym stanie. A jak u niektórych widziałem, to oni mają problem z tymi. Więc nie wiem, o co im chodzi. Chcę im zrobić pochodnie. Ale jeszcze nigdy nie robiłem.
To tak, e, powiem wam drzewa tyle. Spalcie się. Płonie ognisko. Mm. Ale to było straszne. Chyba nie marnujmy naszej pięknej pochodni. Patrzcie! Morselka. Tak się zabił. Ale miło. Ale ja to planowałem, więc sobie nie myślcie. Tylko tyle drzew się spaliło, ja się martwiłem, że tu przejdzie. Dobra, rozwalamy to. Gdyż węgiel nam się przyda do garnka. Patrzcie, widzieliście? Latająca szyszka. Czy cię łażąca szyszka. Jakim cudem. No zjadł nasiona. Wredny ptaku. Idź stąd. No. I będziemy jechać. Będziemy musieli iść też do bawołów. Tych drzew na razie nie będę odsadzał, bo nie chce mi się za bardzo. No po co przecież? Dobra. Mamy dużo bardzo trawy. I teraz co potrzebujemy na garnek? Garnek będzie chyba w, w farmach. Jest. O matko, jeszcze jedno. Te głupie kamienie znowu. Starczy, nie starczy. A więc idziemy jeszcze schajczyć las. Ten na przykład tutaj. A muszę przypiekć miecz, to tam traci na życiu? Chyba nie, więc nie wiem, co to robi. Ale musimy sobie... O, o, ten wianek jest zły. Jak deszcz pada, to wiem, że... A, to nie mam tej. Że nam spada to niby, ale dzięki wiankowi chyba nie spada. No, bierz siekiery, to... O, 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 tak jak planowałem. W ogóle trzeba będzie się chyba znowu po te pułapki wybrać. Tylko to spalę. Zrobię garny, garnuszek. Znowu po drewno. Najlepiej gdzieś tutaj, bo tutaj chyba nie ma tych drzewców. Jeszcze tak sprawdźmy. Chyba nie ma drzewców, wiecie? Tak mi się zdaje. No to idziemy sobie robić, albo nie, najpierw króliki, albo nie, bo nie ma miejsca. Najpierw idziemy zrobić ten garnek. Który jest tutaj. I tadam. Garnek sobie zróbmy tutaj. No i zobaczcie, jak pięknie się zrobił. Chyba nie... O, o. Nic się nie stało? Chyba nie. Dobra, mamy jednego królika na pewno. Zaraz pułapkę trzeba wstawić i już więcej nic nie zrobię. Chyba że zrobię oto taką magię. Patrzcie. Nie jedz tego!
Głupi Wilson. A to też można by wywalić. Jeden patyk się nie przyda chyba. Nie wiem, i weźmy to postawmy tu. Jak widzicie, mamy darmową farmę królików. Taki, takim oto sposobem mamy już tyle królików, jeszcze tutaj jeden. Bardzo miło i wesoło, kiedy, kiedy Wilson chodzi w koło. O, właśnie tak. No i sobie już tą noc coś ugotujemy z tych oto pięknych króliczków. Jakąś mięsną potrawkę. E, ale zanim to zrobimy, pozbierajmy drewno na skrzynkę, bo jest tragedia naprawdę. Nie chcę, żeby mnie coś zabiło. Tak pięknie się zapowiada. W ogóle trzeba będzie też pozbierać, połowić rybki, znaczy. No ale to potrzebujemy się bić z pająkami. Może w następnym odcinku pójdziemy ich poszukać. Potrzebuję trzech desek. To zaraz będę miał. Mm, tam było chyba cztery, no to już czasem nie to. Teraz będę palił węgiel, węg-, węglem drzewnym. Nic nie ma, nie ma nic, no to idziemy. Idziemy. Jeszcze nie będziemy palić ogniska, ale zrobimy swoją skrzynkę. Skrzynkę. Głos. Hmm, musisz wszystko wyrzucić, tak? Weźmy to wszystko. Tak zróbmy. Królika wywalić nie mogę, ale to mogę. I zaraz będzie noc, ale my się tym nie przejmujemy. O matko, teraz nie wiem, co miałem zrobić. <laughs> Tak bez sensu wyszło. Dobra, mam skrzynkę. O, mam jeszcze jakąś tam. Tu gdzieś sobie zróbmy jedną obok drugiej, żeby nie musiał chodzić. I rozpalamy ognisko. Patrzcie, dwa węgielki. Mamy już piękną noc, to sobie możemy ugotować i wciąć. Nie, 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 dobrze. Jeszcze sobie na koniec tego odcinka ugotujmy przepyszną potrawę, yy, która będzie taka dobra, którą zrobimy otóż w takim, taki magiczny sposób. Nie wiem, czy tak będę mogła, ale raczej tak. O. No i dobra, y, chyba to będzie na tyle. Ja sobie jeszcze tak na szybko przekąszę marchewki, które są jeszcze w miarę w dobrym stanie po upieczeniu. A później zrobimy marchewkowe danie z tych marchewek. No i zapraszam... O, mają kółeczki mięsne. No ja sobie zrobię marchewkowe danie. O. To ja wam za-, zapraszam, jeśli chcecie się dowiedzieć, co będzie z marchewkowego dania. Otóż te emocje sięgają zenitu i zapraszam was do następnego odcinka. Więc żegnam się z wami i cześć.